18 już Harmonia Kosmosu. Co w tym roku ciekawego, jacy ludzie przyjadą, kto znany?
No w ogóle to będzie bardzo duże zdarzenie. Ja się cieszę, że z nami jest pan burmistrz naszego miasta Sobótka i naszej gminy, pan Mirosław Jarosz, ponieważ jesteśmy środowiskiem takim bardzo egzotycznym, czasami trudnym do jakby ogarnięcia i to, że te imprezy tu się jednak odbywają bez przeszkód już tyle lat, to świadczy o tym, że po prostu jednak jest taka duża tolerancja i szerokie spojrzenie gospodarzy miasta i gminy na to, co tutaj się dzieje. A tu się dzieją dobre rzeczy. 18 raz są ludzie z tak różnych przestrzeni duchowych, społecznych, a nawet politycznych. My po prostu budujemy dialog między ludźmi, którzy wydawałoby się nie są w stanie budować tego dialogu. No sam fakt na przykład, że będą tutaj dziennikarze na przykład z Realu 24 jako redakcja, tak? I my jesteśmy jako NTV, jest szereg innych redakcji, sami dziennikarze niezależni. To jest nowa jakość troszkę niedoceniana, mówiąc delikatnie, przez mainstream. Wiadomo, że się z nimi wadzimy, ale to jest normalne. Żyjemy w demokracji, a tutaj po prostu to jest zjawisko w mojej ocenie na skalę Polski jedyne w swoim rodzaju. Wprawdzie ktoś tam skopiował nam taki przed kilku laty w lepszych warunkach technicznych, ale tam nie ma tego społecznego, jak to się impetu, a my zawsze staramy się samorządowość. I tutaj też jest projekt Republiki Ślężańskiej, który zresztą w kampanii wyborczej pana Mirosława był poruszany i żeśmy rozmawiali, bo przyszły już pierwsze programy są do egłosowań. Na tym zlocie będzie też dyskusja o tym i mamy nadzieję, że Sobótka będzie takim, powiedzmy, prekursorem albo jednym z prekursorów w Polsce po prostu e-demokracji.
No właśnie, co będzie na... A co będzie na zlocie? Kto ciekawy, kto znany? Bo dużo koncertów, dużo medytacji.
Tak, tego jest tak dużo, że w zasadzie medytacje, właśnie wizualizacje, przyjadą osoby, które napisały wiele takich książek ciekawych, często bardzo, bardzo kontrowersyjnych. Ma być też mój ulubiony temat, no Harmonia Kosmosu to nie może się odbyć od sprawy, bez sprawy UFO, ale jesteśmy troszkę, mamy wiatr w plecy, ponieważ czekają wszyscy na świecie na raport Pentagonu w sprawie UFO, czyli to oznacza, że to jest poważny problem, a nie tylko takie bajdurzenie, jak się nieraz o nas mówiło. No i tutaj na Harmonii Kosmosu zawsze to stawało jako taka duża sprawa, tak?
Panie burmistrzu, co znaczy zjazd dla gminy? Jak ważne to jest?
To znaczy przede wszystkim to tak, dziękuję panie Januszu, cieszę się, że po raz kolejny gościcie na naszej ziemi ślężańskiej. Dla gminy to jest przede wszystkim, słuchajcie, to jest, proszę państwa, najlepsza reklama, jaka może być. Tak jak pan Janusz powiedział na wstępie, ludzie tutaj przyjeżdżają z całej Polski i spoza granic kraju. Dlatego też zapraszamy do naszej pięknej ziemi ślężańskiej. Czerpcie, korzystajcie z tych uroków. Czerpcie tą zdrową energię, która tutaj jest. Tak jak pan Janusz powiedział, myśmy się wcześniej kilkakrotnie spotykali, dyskutowaliśmy właśnie między innymi o tej właśnie demokracji bezpośredniej, na której nam też zależy. Ja jestem zwolennikiem tego. Mamy wstępne jakieś ustalenie. Ja myślę, że zakończy się to finalnie w sensie takim, że rzeczywiście wprowadzimy to w życie.